Jest to coroczny piknik rodzinny Studio Tańca Energia. Zapraszamy rodziny z dziećmi na występy naszych podopiecznych tancerzy i co roku spotykamy się tutaj na Burlochu. Przede wszystkim związane jest ono z naszym mottem: tańcz z nami, buduj relacje, odnoś sukcesy i twórz wspomnienia. Taka impreza tworzy przepiękne wspomnienia, integruje nasze środowisko, a przede wszystkim jest kulminacją całego naszego roku artystycznego.
Mamy bardzo dużo grup, aktualnie jest to dziesięć e, grup tanecznych z różnych styli tańca. Mamy mini disco, disco dance, e, mamy hip-hopowe grupy, jak i również taniec nowoczesny, no i te troszeczkę bardziej liryczne, czyli właśnie taniec współczesny. E, No i nie tylko tańczymy, na pewno bawimy się też poprzez właśnie zabawę, staramy się ten taniec gdzieś tam dawać przede wszystkim tym najmłodszym grupom. E, No a te starsze uczymy na pewno rytmiki, e, mamy też różnego rodzaju e, takie animacje taneczne, też również dla tych młodszych grup, jak i dla starszych. E, No i przede wszystkim uczymy się kroków tanecznych z danego stylu.
Myślę, że to jest fantastyczne doświadczenie dla dzieci. Uczą się współpracy, e, uczą się wspierania siebie. To, co mówiła pani dyrektor, wychodzą też ze swojej strefy komfortu.
Na pewno uczą się jakiejś dyscypliny, organizacji. No i do samej radości dzieciaków chyba. <laughs> Tak mi się wydaje.
Moja wnuczka bierze udział dzisiaj właśnie w tych tańcach i bardzo jest zadowolona, lubi tańczyć, lubi się ruszać i nawet mnie namawia do tego, żebym się ruszała w domu.
Przede wszystkim taniec, ale oczywiście mamy tutaj dzisiaj stoisko z aktywnościami tak po prostu, dlatego że prowadzimy też zajęcia dla nastolatków na siłowni, są to zajęcia Teen Gym i jest z nami trener personalny, można też się pobawić na naszym stoisku.